Adres I P to unikalny numer, który identyfikuje urządzenie w internecie. Jeśli go poznasz, to możesz określić na przykład przybliżoną lokalizację tego urządzenia. Oczywiście wszystko zależy, czy ktoś korzysta ze swojego adresu, czy może z adresu operatora V P N. Jest to jednak bardzo cenna poszlaka w trakcie śledztwa, w którym poszukujesz osoby. Jak zatem go zdobyć? Jeśli nie masz nakazu sądowego, to może być dość trudno. No chyba że zrobisz prowokację, która polega na socjotechnice, w której przekonasz intruza do jakiejś czynności, na przykład kliknięcia w link. Wtedy za pomocą narzędzia, które zaraz Ci pokażę, jesteś w stanie ustalić adres I P takiego delikwenta. Pytanie, jak kogoś namierzyć, tak? No ma, pod tym słowem namierzyć kryje się wiele różnych dziwnych rzeczy, któ-, o których możemy rozmawiać. Natomiast, y, często pytają się też, jak zdobyć czyjś adres I P. No bo ja robię serię filmów o tym, w jaki sposób właśnie zdobywać informacje na temat ludzi. Natomiast w tym filmie dzisiaj będziemy zdobywać czyjś adres I P, czyli adres I P osoby, której adresu I P nie znamy, tak? No musimy jedną rzecz pamiętać, że adres I P, czyli możemy tutaj sobie wejść what is my I P, klikniemy sobie Enter i moja wyszukiwarka znajdzie mi serwis what is my I P kropka com. No i ona tutaj szybko, e, sprawdza adres I P. Oczywiście zaraz będą do mnie pisać, że twój adres I P wyciekł. No to jest au-, adres I P współdzielony. W ogóle mi na tym nie zależy, żeby on był, e, w tajemnicy utrzymany, bo ja z niego najczęściej nie korzystam. Jeżeli coś robię w internecie, to oczywiście korzystam z V P N. W tej chwili wszedłem sobie, e, tutaj z usługi Starlink. Natomiast pamiętajmy, że jestem wewnątrz maty-, maszyny wirtualnej i w każdej chwili, e, mogę sobie uruchomić usługę V P N, która schowa troszkę moją lokalizację. I pamiętajcie oczy, o tym, że nasz delikwent, tak, którego tak nazywamy ładnie, którego chcemy namierzyć, może też korzystać z takiej usługi. Teraz, skoro strona What is my I P zna mój adres I P, dlaczego ona zna mój adres I P? No ponieważ ja właśnie, e, się identyfikuję takim adresem i serwer W W W, pod, na którym jest umieszczona ta strona, rozpoznaje ten adres, ponieważ w zapytaniu, czyli w połączeniu, które inicjuje, jest taka informacja o tym, że jestem z tego adresu I P. Natomiast szybko można sobie to zmienić. Powiedzmy, że kliknę w międzyczasie pod spodem na mojej maszynie hoście, yy, jakiegoś, nie jakiegoś, bo korzystam z Proton V P N-a, notabene jak ktoś chce go kupić, to polecam, bo to jest jeden z lepszych usługodawców tego typu. Link będziecie mieli w opisie. Ten jest link oczywiście mój afiliacyjny. Mam do ciebie małą prośbę, która wiele zmienia. Poświęcam dużo czasu na budowanie materiałów, które udostępniam za darmo. Jeśli ci się podobają, proszę o obserwację mojego kanału. To bardzo dużo dla mnie znaczy. Ale nie reklamuję tutaj specjalnie tej usługi dlatego, żeby zarabiać, tylko dlatego, że wiem, że to jest najlepszy, dostępny, możliwy usługodawca. Więc jeśli chcesz jakiś kupić, to kup właśnie ten.
Przynajmniej to jest moje zalecenie. Być może ktoś ma inne zdanie. Jeżeli ma, zapraszam do korespondencji w komentarzach. Może ktoś woli innego usługodawcę. Niech napisze konkrety dlaczego. No wtedy będziemy mogli się do tego jakoś odnieść. Natomiast wracając do tematu, to wracam tutaj do adresu I P Starlinka, a my chcemy poszukiwać osobę za pomocą właśnie socjotechniki, czyli chcemy przekonać naszego delikwenta do tego, żeby coś zrobił. A najczęściej to zrobienie polega na kliknięciu w linka, czyli załóżmy, że po drugiej stronie jest osoba, z którą rozmawiamy i na przykład wiemy, że pasjonuje się Disneyem. Wchodzimy sobie na Disney kropka com, tak, i wyciągamy sobie jakiegoś linka, którym on może być zainteresowany. Powiedzmy, niech to będzie tutaj właśnie trailer filmu Mufasa. Otworzymy sobie w następnym tutaj tabie, skopiujemy sobie ten link i teraz odpalamy I P logger kropka org, wrzucamy tutaj tego linka, e, stworzymy sobie tak, tutaj potwierdzamy i gotowe. I teraz co my tutaj mamy? My tutaj mamy taką mini pułapkę założoną, tak? Ona tutaj ma wiele opcji. Tutaj jest tabelka z wszystkimi adresami I P, które sobie klikną w tego, e, linka. No i wystarczy, że teraz tego skróconego linka, którego mamy tu, możemy sobie go skopiować do ten, wystarczy, że komuś go wyślemy. Proszę bardzo, naciskamy i co się dzieje? Ktoś klika i pod spodem dzieje się akcja taka, że docelowo wchodzi mu na tego linka po prostu, którego mu chcieliśmy wysłać. Więc teoretycznie, jeśli osoba się na tym nie zna, no to takiego linka uruchomi. I co się dalej dzieje? Jeżeli uruchomi, no to my tutaj w naszym, e, panelu odświeżamy sobie i co się dzieje? Mamy tutaj wszystko, czyli mamy ten adres I P, z którego ja podróżuję w internecie, mamy czas, mamy tutaj jaka to jest przeglądarka, widzimy, że jestem na Linuxie, widzimy, że to jest Firefox, e, i widzimy całą armię informacji, które mogą nam się przydać. Tutaj jest jeszcze więcej opcji, możemy nawet spróbować złapać go po G P S-ie, co może też się udać. Powiem tak jako anegdotę, na takie coś udało mi się nabrać osobę, która robi tak zwany przekręt nigeryjski. Zaczęła do mnie pisać, no i finalnie wysłałem jej tego linka i, i osoba kliknęła i dostałem jej lokalizację w Nigerii. Okazało się, że to jest operator telefonii komórkowej, więc wiedziałem i z Androida, wiedziałem wszystko o tej osobie. Także <laughs> czasami faktycznie takiego intruza możemy nabrać na takie proste sztuczki. I właściwie w ten sposób jesteśmy w stanie zdobywać czyjś adres I P. Tylko teraz patrzcie jeszcze na to. Powiedzmy, że w tle zmienię sobie adres I P na jakiś inny, tak? Co się dzieje? Jeśli jeszcze raz sobie skopiuję, jeszcze raz sobie wejdę na tego linka, uwaga, połączono, Żebyście mieli świadomość, że to nie zawsze zadziała poprawnie, znaczy zadziała poprawnie, tylko jeżeli ktoś się ukrywa za V P N-em, no to niestety dostaniemy adres jego V P N-a. I teraz odświeżając, to mamy drugą lokalizację Chile, czyli co jak co, kto gada o usłudze V P N różne rzeczy. Wcale to nie jest taka zła usługa i można w pewnych sytuacjach bardzo z niej skorzystać, na przykład w tej. Dlatego, po pierwsze, ty jako osoba, która chce być bezpieczna i dba o anonimowość, powinieneś surfować używając właśnie takiego V P N-a, a z drugiej strony, jeśli ty chcesz kogoś, ym, zdobyć czyjś adres I P, no to możesz wykorzystać ten serwis I P Logger do tego, żeby te, ten adres I P wyciągnąć. Także myślę, że to tyle. Teraz już wiesz, jak namierzyć adres I P. Mam nadzieję, że ta wiedza Ci się przyda. Zachęcam do dyskusji w komentarzu. Napisz na przykład, co jeszcze mogłoby Cię zainteresować. Miłego dnia!